Hej wszystkim, z tej strony Paqul, zapraszam na kolejny odcinek z This War of Mine. No i byliśmy w dość niebezpiecznym miejscu ostatnio, ponieważ mówili na mnie bydlak, ale udało zdobyć się trochę drewna i trochę ciekawych części. Natomiast ktoś w nocy nas próbował zaatakować, ale każdy był uzbrojony, trzymaliśmy warty, więc jest ok. Pójdziemy się teraz wszyscy, myślę, przespać. Myślę, że ty idź się tu pobaw. Chris to głodny, zadowolony, zmęczony. Myślę, że mógłbyś zrobić jakieś jedzenie. Tak zrób, tylko nie mamy wody i to mnie trochę niepokoi. Dobra, zjedz Christo. Nie pamiętam, czy on musiał jeść tego dnia, czy dopiero jutro. Trudno. Mamy jak coś jeszcze puszki na wszelki wypadek. Nie mamy już filtrów, bo mamy problem z drobiazgami. Pogadaj z córą. Zagrajcie w papier, kamień, nożyce. No dobra, zaczyna być ok. Mamy na szczęście w pułapce na myszy coś się złapało. Dobra, idź Iskra zjedz. Ty idź nastaw pułapkę na myszy, Christo. Na szczęście wszyscy są zdrowi i nikt nie jest ranny. To najważniejsze. Mamy 19 stopni ciepła, to mnie cieszy. Mogłabyś w sumie zrobić jeszcze dla chłopaków, a nie, nie mogłabyś. No to chłopaki najwyżej konserwy skonsumują. Ty idź się bawić do góry. Ty mógłbyś nastawić, ale nastawisz tym razem, wydaje mi się, mięsem. Nastaw mięsem, ponieważ... Nastaw szczurem dla szczura. Dorzuć może z jeden opału jeszcze. Okej, ktoś widzę przyszedł. Cześć, mam dla ciebie propozycję. Dobra, widzę, że ktoś tu podszedł. Jesteś zadowolony i zmęczony. Chłopaki widzę jeszcze śpią.
No chodź, nie gryzę. No dobra, czego chcę? No. Hej, jesteście tu nowi, prawda? No już nie tacy nowi, 19 dzień wojny tutaj siedzimy. Możesz mi w czymś pomóc? Witaj, nie pochodzisz stąd, prawda? Przychodzę, żeby powiedzieć, że w pobliżu znajduje się opuszczony dom. Właściciele uciekli z miasta dawno temu, gdy było to jeszcze możliwe. Jeśli pomożesz mi dostać się do środka, to może znajdziemy tam coś wartościowego. Co ty na to? Chwilka. To jest dobra kwestia, tylko że nie Christo, na pewno nie Christo. Na pewno nie Christo. Wydaje mi się, że Iskra pójdzie mu pomóc. O. Zachmurzenie nad całą Granzawią, to już wiemy. Bandy szabrowników. Boję się po prostu, że w tym wypadku, że jeżeli w ten sposób to postanowię rozwiązać, to boję się po prostu w tym wypadku, że nie będzie miał kto czuwać, dlatego chciałbym, żeby Pawle mu pomógł. Pawle, biegnij. Christo, idź teraz spać. Zastanawiam się jeszcze, co z Marko. Marko mógłby puchę zjeść, ale nie wydaje mi się, żeby musiał zjeść tą puchę. Pawle, pomóż mu. Tak! Idź, Pawle. No dobra. Marko umiał grać na gitarze? Nie pamiętam. Pawle i Bruno pamiętam, że potrafili cwaniaki grać na gitarze. Ktoś próbował się włamać do naszego domu w nocy. No jasne, ale mu nie wyszło. Widzę, że Markowi też to nie idzie tak najlepiej. Kurczę, czy Marko był w zeszłej nocy głodny, jak szedł na misję? Szczerze nie pamiętam. Aha, mieliśmy zrobić ten upgrade. Tylko że drobiazgów chyba za mało przynieśliśmy stamtąd. Tak, drobiazgów nam brakuje dość mnóstwo. Ale całą resztę już mamy i to cieszy. Nawet wydaje mi się, że moglibyśmy może rzeczywiście ten ogródek ziołowy zrobić. Jednego drobiazgu nam chyba brakuje, tak. 30 drewna.
A może drugą pułapkę na myszy? Mamy aż 14 części. Tak, zróbmy to. Myślę, że to jest dwie pułapki na myszy, to jest gwarancja, że do końca wojny nie będziemy głodni. No, trudno, straciliśmy trochę rzeczy. Tak niestety to wygląda, ale no... Będziemy mogli założyć drugą pułapkę za mięsem, więc będziemy mieli przyrost dwóch mięsa, jak się złapie mysz. Mysz też, szczur też się nie łapie raz na 2 dni, więc to też jest takie dość średnie, ale będziemy mogli jeść każdego dnia wtedy. I tak, użyjemy surowego mięsa. Nie chcę używać nawozu, bo myślę, że nawóz będziemy używać w ogródku ziołowym. Mamy 20 stopni, mamy trochę opału. Mamy trochę alkoholu, nie mamy warzyw. Jest dobrze, jest dobrze, jest bardzo dobrze. Pawle poszedł pomóc sąsiadom. Mamy dość mocny piecyk. Mamy opał, grzejemy. 20 stopni Celsjusza. 20 stopni Celsjusza na 3 opały. No to jest tak, wydaje mi się, no jest około 10-12 stopni. Tata, właśnie widziałem największego szczura na świecie. Chodź, pokażę ci. No pokaż. Nie bój się, tylko ostrożnie, zobaczę później. Okej. Widzę, że trochę tak zlewka. No i mamy noc. No i mamy noc. Dobra, ty w takim razie musisz czuwać, ty śpisz w łóżku, a ty szukasz zapasów, Marko. Pytanie, czy bawimy dalej się w niewielką kamienicę. Znaczy nie w niewielką kamienicę, tylko w ruiny willi, tak. O dziwo ponoć mieszkają tam nadal jacyś ludzie, z pewnością zdołali ukryć jakieś zapasy, może żywność w puszkach, a może też opatrunki, leki, ale nie zechcą z nami handlować. Gdyby sytuacja zrobiła się tragiczna, możemy ich zawsze okraść. Dobra, wydaje mi się, że nie będziemy już ich okradać. Niewielka kamienica, 6 dni temu. Supermarket, możemy wrócić na supermarket, ewentualnie plac budowy odwiedzić.
Przejdźmy na plac budowy. Tutaj przynajmniej wiemy, czego się spodziewać. I tutaj na plac budowy na pewno weźmiemy to i na pewno weźmiemy piłkę. Łopaty chyba nie będziemy potrzebować. O, tak mi się wydaje. Zobaczymy, czy będziemy mieli jakiś event, czy coś będziemy mieć, czy nie. Deweloper obiecywał, że mieszkania zostaną ukończone bez względu na wszystko. No i mu nie wyszło. Obiecanki, cacanki. Dobra, i teraz w związku z tym, że wiemy trochę, jak teraz działa plac budowy, myślę, że najpierw sobie spróbujemy zejść do piwnic. Nie wiem, czy to się uda. Aha, to chyba dopiero jak za drugim razem wrócę, można tu zejść. Aha, bo to jest pod tym? Czy to jest po prostu zalane, bo tak ma być? No, tu się schodziło chyba do piwnicy. A tu jest woda teraz, nie wiem dlaczego. No dobra, chodźmy w takim razie w górę. Chciałem do piwnicy zejść. O, o! Widzę, że wejdziemy cichcem. Weźmy go z obu stron. Kogo, mnie? Ta, a teraz jazda. Już są zabarykadowane. Na mnie idą? Nie, do góry poszli. No dobra. Nie wiem, co tam na górze będzie się działo. Nie moja tak na dobrą sprawę sprawa. Mamy części kolejne, mamy element broni. Drewno nas tak bardzo nie interesuje jak te rzeczy. To są ważne rzeczy. Po drewno zawsze będzie można wrócić. Ciekawi mnie, co się tam na górze dzieje. Trochę, szczerze powiedziawszy, trochę się obawiam, że może być niebezpiecznie. Podarta ulotka, zatytułowana odezwa następujące treści. A, kojarzymy tą ulotkę, jest bardzo dobrze napisana. Tutaj ciekawe, bo możemy już drugim piętrem przejść. Bardzo mnie to cieszy. Okej. Widzę, że tutaj będziemy mogli trochę wziąć drobiazgów. Bardzo mnie to cieszy, niesamowicie. No i co? Więcej drobiazgów nie weźmiemy, ale przynajmniej będziemy mogli sobie otworzyć szafę jeszcze, myślę. Ale nie widzę tu nigdzie szafy, tu możemy się ukryć, co prawda. Mamy jeszcze trochę czasu, spróbujmy zobaczyć, co tam na górze będzie się działo. Trochę się cykam.
Widzę, że tutaj nie ma tego eventu ze strzelaniem. Okej. Słyszymy tu kogoś. Zeżryj to. O, spadamy. A, nie pauza. Spadamy, spadamy. Spadamy. Nie, uciekaj, Marko. Nie, dlaczego? Poszedłem zobaczyć, co się tam dzieje i Marko padł. Jaki fail. Nie, to nie był... Nie, dlaczego tak się stało? Nie, zduszenie przestępczości teraz. Marko nie żyje. Nie chciałem, żeby tak się stało. Christo zaczyna się kiepsko czuć. Pawle powrócił z zapasami. Marko został zabity podczas szukania zapasów. Nie. Szkoda, że ta gra nie ma wczytania. Dobra, mogłem się zwijać. Mój błąd w ogóle. Marko, musimy dopilnować, by nikt z nas nie podzielił jego losu. Tęsknię za zabaw z przyjaciółmi. Uwierz mi, ja też, Iskra. Marko nie wrócił z poszukiwań, będzie nam go brakowało. Hej, Iskra. Tak, tata? Kurczę, miałem łom, ale łom na pistolet to raczej słabo. Idź, dorzuć Christo do jedzenia, do... Nie, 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 idź dorzuć do tego. Idź, zarzuć na szczury. Nie spałem od jakiegoś czasu. Dobra, dorzuć jeszcze 4 i spać. No i znowu niestety dostaliśmy po buzi. A tam kurczę, nie wiem jak oni tam potem uciekali, bo... A, szkoda, szkoda, bardzo szkoda. Bio. Marko nie wrócił dziś rano. Co się stało? Czy wszystko z nim w porządku? Dziecko Marko nie żyje. Możesz grać na gitarze w ogóle? Tak z ciekawości. No niestety tak wyszło. No ale przynajmniej chyba zduszenie przestępczości miało być teraz, tak? Hej, mam coś, co może ci się spodobać, no.
Cześć, możesz zawołać rodziców? Pewnie, że może. Spróbuj pohandlować. Cześć, bądź dobrym dzieckiem i zawołaj kogoś dorosłego. No. <laughs> No i Marko padł. Dobra, panowie, śpijcie szybciej, bo trzeba dogadać się z handlarzem. Marko nie wrócił. Dobra, idź z nim pogadaj. Znaczy, dobra, ty w sumie śpi. Pawle, idź z nim pogadaj tutaj. Znaczy, w sumie zjedz sobie puchę. Pawle też sobie zje puchę. Chyba że będzie warzywo dostępne jakieś, tak sobie myślę. Ma warzywo jakieś? Nie ma dostępnych warzyw. Szkoda. Dobra, tego nie potrzebujemy, tego nie potrzebujemy, to jedno możemy się pozbyć, tego możemy się pozbyć. O, jest jeszcze parę rzeczy, których możemy się pozbyć. Co my tu potrzebujemy? To na pewno potrzebujemy na potęgę. Trochę broni ewentualnie. Części. Części nigdy mało. I drobiazgi weźmiemy. Dobra, weźmiemy trochę mniej drobiazgów i myślę, że możemy dokonać takiej wymiany. Możemy teraz zastanawiać się, czy możemy ulepszyć teraz nasz warsztat. Możemy i zróbmy to. I zróbmy to. Cześć, możemy jeszcze pohandlować tak na dobrą sprawę, jak chcesz, tylko co byśmy ci mogli od ciebie chcieć? Drobiazgi pewnie. Drobiazgi za co? Za bimber? Dobra, może być za bimber części. Dasz jakieś jeszcze do tego? Świetnie, umowa stoi wodę. Świetnie, drewno. No, drewno już nie chcesz dać. Dobra, za dwa bimbry możemy się spokojnie tak dogadać. Dobra, myślę, że to wszystko. Nie będziemy cię już tutaj dłużej zatrzymywać. Christo, idź się połóż, bo jesteś lekko chory.
Pawle, Pawle, pasuje, żebyś też coś zjadł, a mianowicie, żebyś zjadł konserwę. No i okej, no i teraz możemy robić już wszystkie rzeczy, pociski, możemy robić pociski, możemy robić broń przeróżnego rodzaju, tylko potrzebujemy zniszczone elementy broni, ale takich nie mamy, więc na razie myślę, że max co zrobimy sobie to nic. Natomiast na pewno idź sobie coś tam zjedz. Kurczę, żałuję, że Marko padł. Smutne. Masz, pograj na gitarze, może to... Zastanawiam się jeszcze, czy ten event nie był spowodowany przypadkowo tym, że w momencie, kiedy była wysoka przestępczość, to na placu budowy takie rzeczy się straszne działy. Wiecie co? Mam jeszcze jeden pomysł w takim razie. Zrobimy noc. Śpijcie z dzieckiem, szukaj zapasów, odwiedzimy ten plac budowy jeszcze raz. Nie będziemy nic brali i spróbujemy odzyskać to, co... Spróbujemy odzyskać Marko, ale nie wiem, czy to w ogóle będzie, czy damy radę w ogóle się tam dostać. O, i teraz widzę, jest tutaj już osuszone. Ja tutaj zeskoczyłem. Marko nie mógł tutaj wyskoczyć, albo oni tu się pojawili. Oni są teraz tutaj, z tego co widzę, na dole. Mogę tutaj wyjść z powrotem? Kurczę, mogłem tutaj wyjść. To nie rozumiem, dlaczego taki błąd straszny popełniłem. Chyba że oni tutaj byli. Nie, dobra, nie idziemy tam, uciekamy, już nie chcemy nikogo stracić. Dobra, a z mojej strony bardzo serdecznie dziękuję za kolejny odcinek. Zapraszam na następne. Przykro mi znowu, że Marko umarł. No nie umiem <laughs> grać dobrze w tą grę, no ale się staram. Więc wydaje mi się, że teraz już nie będę ryzykował już do końca gry. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A z mojej strony bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam na następny odcinek. Pawle wrócił. Trzymajcie się. Cześć.